Witam bardzo serdecznie na kanale Anigames, tutaj Przester, a to pierwszy odcinek z Sonic Mania. A więc ogólnie w tym momencie mam spore... A więc ogólnie uciekłem, ponieważ była cutscenka. A z mojej strony będzie dużo w tym momencie przerw z powodu powodów prywatnych, więc nagrywać będę rzadko, dużo częściej myślę nagrywać będzie Armani, bo nie ma tych <laughs> problemów co ja. <laughs> No więc tak jak mówiłem, pier- pierwszy odcinek. Odcinki nie będą pojawiać się zbyt często i będą, nie wiem, dwadzieścia minut trwały, trzydzieści może. Oczywiście jak zawsze nie dotrzymałem obietnicy danej samemu sobie i nie zacząłem pisać skryptów, jak to ja. No ale nagrywam, mam chwilę wolnego, więc mogę na spokojnie nagrać odcinek. I w tym odcinku przejdę tylko i wyłącznie Green Hill Zone. I myślę tak po dwa akty będzie dobrze na odcinek. No chyba, że będę miał duże problemy, no to wtedy oczywiście skrócę ten czas. Oczywiście postaram się zrobić perfect run. Czy nie perfect run, tylko bardziej dobre zakończenie. A więc tak, prosiłbym w komentarzach wpisać, czy bonus stage mam pomijać, czy mam zostawiać, czy co mam ze sobą zrobić.
Przepraszam, jeśli będą jakieś dźwięki w tle, ale no nie mam pianki wygłuszającej. <laughs> Za biedny jestem. Takie rzeczy. Yy, ogólnie chciałem nagrać Devil May Cry trzy, ale no. Okazało się, iż za dobry w tę grę nie jestem, więc nie żebym w te był świetny. No ale jakoś idzie, więc jest dobrze. No oczywiście pierwsze poziomy są najkrótsze i najprostsze, a ja już ginę, więc jest źle. Ogólnie serię postaram się wrzucać regularnie, ale no patrząc na to, jak mi idzie, to nie będzie to najprostsze. Chyba będę wycinał te special stage, bo widzę, że są na tyle łatwe do znalezienia, że nie ma chyba sensu, aby wrzucać je do filmu.
Oczywiście w najgorszych wypadkach co do grania to mam tu wodę, więc jeśli będę pił, mam nadzieję, że nie będzie dużego problemu z tym. Gdzie przede wszystkim nie będę pił co dwadzieścia sześć sekund. No i to by było tyle z Green Hill Zone. No i tylko może krótko. A więc chyba ogólnie tutaj bym skończył ten odcinek.